A gdybym ci powiedział, że kot i pies razem pokonali wszystkie przeszkody i stali się nawzajem swoimi przewodnikami? Na początku nikt nie spodziewał się po nich cudu, ale to, co zrobili, jest naprawdę niesamowite. Pod koniec filmu zobaczysz, jak przyjaźń tego wyjątkowego duetu uratowała życie. Jeśli go nie obejrzysz, przegapisz tę wspaniałą historię o tym, jak miłość nie zna granic. Kiedy niewidomy kot zagubił się we wraku swojego życia, nieprawdopodobny psi bohater dał mu nową nadzieję. Sara Martinez otworzyła ciężkie szklane drzwi schroniska dla zwierząt Riverside w Sacramento w Kalifornii, a kiedy weszła do środka, jej serce było ciężkie z powodu czekającego ją wyzwania. Jako 15-letni technik weterynarii widziała wiele trudnych przypadków, ale tym razem coś było inaczej. Linda, przełożona jego porannej zmiany, skierowała go na oddział izolacyjny. Ward znalazł tego kota za śmietnikiem w pobliżu Tower Bridge, bez chipa i obroży. Mały szaro-biały kot wpatrywał się przed siebie zamglonymi niebieskimi oczami. Jego futro było zmatowiałe i brudne, a on sam kulił się w odległym kącie klatki, ledwo biorąc kęs jedzenia postawionego przed nim. Jak długo jest ślepy? Zapytała Sara, ostrożnie otwierając drzwi klatki. Trudno powiedzieć dokładnie, odpowiedziała Linda, spoglądając w dół na swoje notatki. Weterynarz uważa, że było to spowodowane połączeniem nieleczonej infekcji i urazu. Obie siatkówki są całkowicie oderwane. Prawdopodobnie żyła tak na ulicy od miesięcy. Sara powoli wyciągnęła rękę i pozwoliła kotu ją powąchać. Witaj, słodka dziewczynko, szepnęła, jesteś już bezpieczna. Kot był początkowo zaskoczony, ale nie syczał ani nie reagował agresywnie. Sara wiedziała z wieloletniego doświadczenia, że nawet najbardziej straumatyzowane zwierzęta potrafią wyczuć szczerą życzliwość. Nadałaś mu imię? Zapytała. Linda potrząsnęła głową. Nazwaliśmy ją Luna, ponieważ jej oczy wyglądają jak mały księżyc. Luna, powtórzyła cicho Sara. To bardzo do niej pasuje. Przez kilka następnych dni Sara spędzała z Luną każdą wolną chwilę. Kotka była poważnie niedożywiona i wydawało się, że nie ma zamiaru jeść ani pić. Po prostu siedziała w kącie twarzą do ściany, jakby zrezygnowała z życia. Nie możemy trzymać jej w izolacji na zawsze, powiedziała Linda, wskazując na zbliżające się weekendowe wydarzenie adopcyjne, 3 tygodnie po przybyciu Luny. Sara wiedziała, że Linda ma rację. Schronisko było już przepełnione, a usypianie zwierząt było trudną rzeczywistością, ponieważ nie mogli trzymać każdego zwierzęcia na zawsze, zwłaszcza tych, które wydawały się niemożliwe do adopcji.
Daj mi jeszcze 2 tygodnie. Sara praktycznie błagała. Jest w nim coś wyjątkowego. Czuję to. Linda westchnęła, ale potrząsnęła głową. Znała Sarę wystarczająco długo, by zaufać jej instynktowi w kwestii zwierząt. 2 tygodnie. Tego wieczoru, gdy Sara przygotowywała się do wyjścia, usłyszała zamieszanie w głównym obszarze hodowli. Duży Golden Retriever, który właśnie został przywieziony, wywołał spore zamieszanie wśród innych psów. Jaka jest jego historia? Zapytała Sara Mike'a, jednego z oficerów kontroli zwierząt. Ma na imię Charlie, powiedział Mike, którego podekscytowany właściciel psa zmarł w zeszłym tygodniu. Sąsiedzi znaleźli go, gdy sprawdzali dom. Ma około 8 lat. Jest ogólnie zdrowy, ale... Mike zawahał się. Pies jest w złym stanie. Jego postępujący zanik siatkówki jest dość zaawansowany. Rodziny nie stać na jego utrzymanie. Sara patrzyła, jak Charlie merda ogonem i rozbija się o ściany budy. W przeciwieństwie do Luny, wydawał się cieszyć życiem z pogodną postawą, choć był wyraźnie zdezorientowany. Sara wpadła na plan, który jej koledzy określiliby jako szalony pomysł i następnego ranka przyszła wcześnie do pracy. Po upewnieniu się, że główny plac zabaw jest pusty, przeniosła tam łóżko Luny i wpuściła Charliego. Golden Retriever podążył za nią ochoczo, merdając ogonem pomimo jej ostrożnych kroków. Sara zaprowadziła Charliego na środek pokoju, po czym odsunęła się i obserwowała. Na początku nic się nie działo. Luna pozostała na swoim łóżku, a Charlie stał i wąchał coś nowego. Potem powoli zaczął iść w kierunku kociego legowiska. Sara wstrzymała oddech, gotowa interweniować w razie potrzeby. Ale to, co wydarzyło się w tym momencie, na zawsze zmieniło jej rozumienie relacji między zwierzętami. Charlie podszedł do łóżka Luny z zaskakującą delikatnością, przechylił głowę, obwąchał ją ostrożnie, a następnie położył się obok niej, nie dotykając jej, po prostu będąc obok niej. Wyglądało to tak, jakby w jakiś sposób wiedział, że potrzebuje ona towarzystwa, ale nie była gotowa na bezpośrednią interakcję. Luna uniosła głowę po raz pierwszy od przybycia, poruszyła nosem, wdychając zapach Charliego. Sara nie wycofała się do swojego kąta przez następną godzinę i ze zdumieniem obserwowała, jak między dwoma zwierzętami zawiązuje się cichy pakt. Charlie od czasu do czasu zmieniał pozycję, a Luna odwracała głowę w kierunku dźwięku, gdy w końcu wstała, by napić się wody. Ruch wywołał delikatny powiew wiatru, który sprawił, że uszy Luny podniosły się. Czy to ty? Szepnęła Linda, gdy spotkała Sarę przy oknie obserwacyjnym. Sara nie mogła mówić. Miała nadzieję na jakąś więź, ale to przerosło jej oczekiwania. Z każdym mijającym dniem ta nieprawdopodobna para stawała się sobie coraz bliższa. Charlie zdawał się instynktownie rozumieć ograniczenia Luny i opracował cudowny system komunikowania się z nią. Wydawał ciche, błagalne dźwięki przed zbliżeniem się do niej, aby mógł śledzić jej lokalizację za pomocą dźwięku, gdy byli razem na placu zabaw. Szła obok niego, a jej ciało zapewniało barierę, która pomagała mu znaleźć drogę na boisku. Co najbardziej zaskakujące, Luna zaczęła częściej opuszczać swoje łóżko po usłyszeniu ruchów Charliego. Ostrożnie podchodziła do Charliego, gdy ten kładł się spać i w końcu rozluźniała się na tyle, by wtulić się w jego ciepłe futro. Zmiana w Lunie była niezwykła. Ta kotka, która kiedyś zrezygnowała z życia, teraz interesowała się swoim otoczeniem. Prowadzona przez swojego nieoczekiwanego psiego towarzysza, zaczęła bawić się zabawkami. Ponownie, na dźwięk dzwoneczków i szelestów, zaczęła reagować na głosy pracowników schroniska, zwłaszcza Sary. Wieść o tej nieprawdopodobnej przyjaźni zaczęła się rozprzestrzeniać, a Charlie i Luna stali się małymi celebrytami w Sacramento. Gdy lokalne stacje informacyjne podchwyciły tę historię, ludzie zaczęli przychodzić do schroniska, by obserwować ich i podziwiać ich wyjątkową więź. Sara była jednak zaniepokojona faktem, że bez względu na to, jak niesamowita była ta relacja, oba zwierzęta potrzebowały stałych domów. Rozdzielenie ich byłoby okrutne, ale znalezienie kogoś, kto chciałby adoptować zarówno niewidomego kota, jak i niewidomego psa, wydawało się trudnym, wręcz niemożliwym zadaniem. Pewnego dnia do schroniska przyszła kobieta o imieniu Grace Chin. Była emerytowaną nauczycielką pedagogiki specjalnej i niedawno straciła swojego starego psa. Kiedy przeczytała w internecie o Charliem i Lunie, coś ją poruszyło. Rozumiem, jak to jest z nimi pracować, powiedziała Sarze podczas ich pierwszego spotkania. Ktoś, kto widzi świat inaczej, czasami potrzebuje tylko kogoś, kto jest gotowy dostosować się do sposobu, w jaki doświadczają swojego życia. Sara zaaranżowała, by Grace spędzała czas z Charliem i Luną przez kilka dni i obserwowała, jak kobieta cierpliwie uczy się ich świata. Robiła notatki na temat rutyn i sygnałów, ich preferencji i zachowań. Grace zadawała przemyślane pytania dotyczące ich potrzeb opiekuńczych i zaczęła je badać. Sara była pod wrażeniem nie tylko praktycznego podejścia Grace, ale także sposobu, w jaki oba zwierzęta na nią reagowały. Charlie kładł głowę na jej kolanach, gdy z nią siedział, a nawet Luna była często nieśmiała. Nieznajomi zaczęli akceptować delikatne zwierzaki ze stabilnych rąk Grace.
Proces adopcyjny został skrupulatnie przeprowadzony, jak zawsze w Riverside. Dom Grace został sprawdzony i zorganizowany, aby zrobić miejsce dla jej niewidomych przyjaciół. Położono dywan, aby stworzyć teksturowane ścieżki w całym domu. Meble zostały przestawione, aby stworzyć wyraźne ścieżki, a potencjalnie niebezpieczne obszary zostały zabezpieczone. Dzień, w którym Charlie i Luna opuściły schronisko, był dla Sary słodko-gorzkim dniem. Bardzo przywiązała się do obu zwierząt, ale wiedziała, że trafią do najlepszego możliwego domu. Obietnica Grace, że pozostanie w kontakcie i będzie wysyłać regularne wiadomości, stała się najważniejszym wydarzeniem tygodnia Sary. Wkrótce zdjęcia i filmy przedstawiające Charliego i Lunę wkraczających w nowe życie stały się radością tygodnia Sary. W stabilnym domu ich więź stała się silniejsza. Grace udokumentowała ich codzienną rutynę, jak Charlie cierpliwie czekał przy misce z jedzeniem Luny, aż ta skończy jeść. Luna nauczyła się podążać za brzęczeniem smyczy Charliego po całym domu. W jednym wzruszającym filmie zobaczyła, jak Luna wygląda na zaniepokojoną podczas burzy, a Charlie rzucił się w jej stronę i leżał z nią, dopóki się nie uspokoiła. Inny film pokazywał ich pierwsze udane wypady na podwórko Grace, gdzie Charlie prowadził Lunę wzdłuż podniesionych klombów, które przygotował specjalnie dla nich. Ich historia nie zakończyła się wraz z adopcją. Zainspirowana ich relacją, Grace rozpoczęła współpracę ze schroniskiem w celu opracowania programu dla zwierząt specjalnej troski. Zabierała Charliego i Lunę na wydarzenia edukacyjne i pomagała dzieciom zrozumieć, że niepełnosprawność nie determinuje wartości zwierzęcia ani jego zdolności do miłości. Program rozrósł się i wkrótce inne schroniska w północnej Kalifornii wdrożyły podobne inicjatywy, dopasowując zwierzęta, które kiedyś nie nadawały się do adopcji, do odpowiednich towarzyszy, zwiększając ich szanse na znalezienie stałych domów. Kiedy Sara przedstawiła Charliego i Lunę, miała nadzieję na pozytywną interakcję, ale to, czego była świadkiem, było czymś znacznie głębszym. Dwie dusze, które pomimo swoich ograniczeń znalazły sposób na wzajemne rozświetlenie swoich ciemności. 3 lata później Sara siedziała w słonecznym salonie Grace, obserwując drzemkę Charliego i Luny. Razem na swojej ulubionej poduszce na parapecie, głowa Luny spoczywająca na łapie Charliego. Rysy Charliego drgają, a jego wąsy od czasu do czasu drgają przez sen. Rozwinęli własny język subtelnych dotyków, delikatnych głosów i stałej świadomości wzajemnej obecności. Czasami zapominam, że oni nie widzą, powiedziała Grace, odstawiając herbatę na stół. Wczoraj byli lepsi ode mnie w poruszaniu się po tym domu. Luna zdała sobie sprawę, że Charlie wpadnie na nowy stolik i ostrzegła go ćwierknięciem.
Charlie natychmiast zmienił drogę. Sara pomyślała o przerażonym kocie i zdezorientowanym psie, których po raz pierwszy zobaczyła w schronisku. Uratowali się nawzajem, powiedziała, po czym uśmiechnęła się. I mnie. Po stracie swojego starego psa Sophie, Sara myślała, że już nigdy nie odnajdzie szczęścia. Ale harmonia Charliego i Luny przypomniała jej, że życie toczy się dalej pomimo trudności. Udowodnili, że miłość i solidarność nie znają barier. Historia Charliego i Luny zmieniła nie tylko życie Grace, ale także życie schroniska dla zwierząt Riverside. Program specjalnych potrzeb schroniska stał się ogólnokrajowym modelem. Sara zmieniła zdanie ludzi na temat adopcji zwierząt, opowiadając o tej niezwykłej przyjaźni na konferencjach. Charlie, obecnie 11-letni, zmaga się z artretyzmem, ale Luna dostosowała się do jego tempa i delikatnie prowadzi go do podgrzewanego łóżka, do którego zabrała go Grace. Teraz jest pewnym siebie kotem, który już się nie boi. A dzięki Charliemu Luna nauczyła się ufać ludziom. Ta historia rozprzestrzeniła się jeszcze bardziej dzięki książkom dla dzieci napisanym przez Grace. Opowiadane oczami Luny książki uczyły dzieci, że różnice nie są przeszkodą w miłości. Historia stała się popularna w bibliotekach dziecięcych i szkołach, dając silne przesłanie o empatii i przyjaźni. Dom Grace stał się sanktuarium, w którym Charlie i Luna prowadzą inne zwierzęta specjalnej troski. Ta dwójka przyjaciół pokazuje, jak wspierać się nawzajem w trudnych chwilach, jak ważne jest dzielenie się tym, co najlepsze w życiu. W ciepłe popołudnia Grace siedziała w swoim ogrodzie, słuchając dzwonków wietrznych, które umieściła, aby pomóc swoim niewidomym przyjaciołom w orientacji. Patrzyła, jak Charlie i Luna wspólnie poruszają się po swoim świecie. Luna podążała za dźwiękiem smyczy Charliego. Charlie zatrzymywał się co kilka kroków, aby upewnić się, że jego koci przyjaciel wciąż jest z nim. Historia zaczęła się w ciemności. Od niewidomego kota, który stracił nadzieję, i niewidomego psa, który nie pozwolił, by jego niepełnosprawność przyćmiła jego duszę. Razem znaleźli drogę do światła, udowadniając, że czasami najgłębsze więzi wynikają ze zdolności serca do dostrzeżenia prawdy. Gdy Sara podróżowała do domów Grace, odwiedzając Charliego i Lunę, pomyślała o wszystkich zwierzętach czekających w schroniskach, z których każde ma własną zdolność do miłości i harmonii. Lekcja, której nauczyła się od tego niezwykłego duetu, była prosta, ale potężna. Nie ma czegoś takiego jak zwierzę nie nadające się do adopcji. Są tylko połączenia czekające na odkrycie i serca czekające na ostateczne otwarcie. Historia Charliego i Luny to nie tylko opowieść o pokonywaniu przeszkód przez psa i kota.
To także opowieść o transformującej sile przyjaźni, sile miłości, która leczy w nieoczekiwany sposób, a także o niezwykłej zdolności wszystkich istot do adaptacji i rozwoju, gdy daje się im szansę. Ich podróż z ciemności porzucenia do światła miłości nadal inspiruje wszystkich, którzy ją słyszą. Byli żywym dowodem na nieskończone możliwości, które istnieją, gdy się otworzymy. Serca należały do nieoczekiwanych przyjaźni, do tych, którzy mieli możliwość zobaczenia ich razem. Złote futro Charliego kontrastowało z futrem Luny. Ich szaro-białe wzory, zsynchronizowane ruchy i delikatne interakcje pozostały silnym przypomnieniem, że czasami najpiękniejsze relacje to te, które rzucają wyzwanie naszym oczekiwaniom i podważają nasze założenia dotyczące tego, co jest możliwe. Ich historie nadal żyją w niezliczonych życiach, których dotknęli. Pojawiali się w programach, inspirowali, a serca, które ostatecznie otworzyli, udowodniły, że miłość naprawdę jest ślepa. To właśnie uczyniło ją tak piękną. Dziękujemy za bycie częścią tej niezwykłej historii przyjaźni. Razem przekonaliśmy się, że miłość i solidarność nie znają barier. Jeśli ta historia rozgrzała twoje serce, nie zapomnij polubić wideo i zasubskrybować, aby nie przegapić podobnych historii. Podziel się również swoimi przemyśleniami na temat tej przyjaźni w komentarzach. Byłoby wspaniale usłyszeć miłe wiadomości dla naszego kota i psa. Do zobaczenia w następnym filmie.